Cześć, z tej strony Losowy Pan. W dzisiejszym odcinku będziemy budować taką jakby lawetę dostawczaka, która przywiezie tutaj nowe rury do tego. A więc zaczynamy. Bierzemy sobie bloki węgla i stawiamy jeden, później cztery odstępu na piątym stawiamy i znowu i pyk. Później bierzemy sobie zwykłe półpłytki, ja o nich zapomniałem. Co już za bloki węgla, one mnie się nie przydadzą. Cyk, cyk. I teraz tak, jedziemy. Cyk. Tutaj do przodu jakby. Tam tu zniszczcie. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Więc tak, bierzemy blok kwarcu i jedziemy tutaj jakby takie o, taki o kwadrat. I tu dajemy cyk i podbudowujemy się. Tu dajemy szybę. Hopa. I na tą szybę dajemy pół płytki z kwarcu. Chyba to, albo dywaniki z wełny, jak budujecie to wszystko z wełny. Hopa. Teraz tak, robimy pakę. Bierzemy schodki i tak odwrócone. Po prostu je stawiamy. Hopa. Hopa. Tu możecie jeden wyjść. Hopa, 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 hopa. Teraz tak robimy światła. Cyk, cyk. Tu czerwone jako tylne. Cyk, cyk. Na kołach jakby przy okazji dodajemy przyciski jako felgi, cyk, cyk tu, albo zróbcie cyk, cyk tu, cyk. I tutaj z drugiej strony znowu to samo. Tu możecie dać, nie wiem, gdzieś przycisk jako klamkę albo coś przypominającego klamkę, na przykład wziąć, o, coś takiego zrobić. Tak samo. I teraz jeszcze czekajcie. Poczekajcie chwilę. Tak, ja sobie wziąłem jeszcze blok kwarcu jako ta rura jakby, co nie, która tutaj będzie w środku, hopa. I do środka cyk, niszczycie tutaj, widzicie, że tu jest pusta przestrzeń, dajemy siedzenie kierowcy, hopa. Zabudowujemy to. Jeszcze możemy sobie wziąć cyk, tu dać tak. I możemy dać sobie wełnę pomarańczową jako koguty.
Opa, tu jednego koguta. W koparce możecie też zrobić sobie koguty, na przykład o tu. I, albo nie, tu nie. Na przykład o. O tu na kominie koguta. Opa. Albo nie z pomarańczowej wełny, tylko z co? O, z pomarańczowej utwardzonej gliny. Opa, mamy, tu jest kogucik. I teraz jeszcze tylko tu musi być kogucik. Cyk i cyk. Cyk. I cyk. I w tym filmie to by było na tyle. W następnym filmie prawdopodobnie będziemy budować może drogę, bo to ogólnie tak się prezentuje. Ja się z wami żegnam, nazywam się Losowy Pan. Do następnego odcinka.